Dobra. Szanowny Państwo, nazywam się... Dalej. Szanowny Państwo, nazywam się Kononowicz Krzysztof. Chcę jeszcze powiedzieć, że tak. Byłem w sklepie sobie dzisiaj, nie chciało się coś kupić. Kupiłem jeden kawior. Kupiłem kawior z rybki. Jeden kawior z tuszy, to jest kawior tuszurowy z rybki. Jeden czerwony, a drugi czarny kawior. O. Zaraz odkryjemy czerwony. Oho! O, już mam odkryty. O, jeżeli kto nie wierzy, proszę bardzo. Teraz odkryjemy czarny, pokazać, żeby... Tu, leż. O! Żeby było wiadomo, że to... I, szanowne Państwo, powiem tak. Jak szczerze, jak Bóg na niebie i w niebie. Prawdziwy, żeby prawdziwy. Pierwszy raz jem kawior. Ale tak spojrzałem, myślę, kupię no sobie czarny i czerwony. Spróbuję sobie. Co za? Bo bez przerwy ludzie jedzą ten kawiory, mówią, że smaczne. I ja wziąłem bułeczek przy sobie i zaraz nasmaruję sobie na bułeczkę. Rozkroić trzeba bułeczkę. Ops. Nożyk położyć. I proszę Państwa, jeszcze kupiłem pasta łososiowa, produkowana w Gdyni. Zaraz przeczytamy. Wyprodukowano dla Akarman, spółka z o.o., ulica Władysława IV, 43 81 395 Gdynia, da www Dalmare EU Dalmare. Zobaczymy, co za pasta. Omega się nazywa pasta 3 + 6. O, tak narysowana jest. Odkręcić trzeba koreczek.
Przebić dupkę.
Odwrócić koreczek tym, to jest do otwierania, to taki, to taka wizajster, taki do otwierania specjalny.
Dupkę przebić.
I nakłada się tylko ciach i jest przybita. O, proszę bardzo. O, żeby było widać. Teraz ten koreczek łożymy na pastę na razie, czarną. Nie na pastę, przepraszam.
Kawior.
Na ten kawior, żeby nie...
Kawior.
A na nóż troszeczkę pastki. Ops.
Bułeczkę bierze się w rękę i smaruje się. Ale więcej trzeba wziąć.
Więcej, więcej.
Tylko bułeczkę to za mało. Dobra. Teraz trzeba rozsmarować ją. Aha. Aha. O. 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 Nie, nikogo nie ma. O! Czapeczkę z główki, bo jak jeść, to trzeba czapkę zdjąć. Przeżegnać się. I spróbujemy pierwsze same pasty. Dobra. Dołożymy sobie na pastę. Na pastę kawiorku czerwonego. Bułeczkę zgartujemy. Tak robimy kanapeczkę. Dobra. Smaczne. I proszę Państwa, chcę zaapelować do ludzi. Kupujcie kawior i kupujcie tą pastkę. Pastkę. O. O. Bardzo dobra. Jest.